Cześć, zamroziłem wodę w butelce, która stała w kubku i zobaczcie, jakie fajne rzeczy się dzieją, jakie przecięcia, widzicie? To się nie dzieje tak normalnie w lodzie. To są sprawy związane z energią. Także nie ma jednolitego lodu, mimo że butelka stała w jednakowej pozycji. Tu w środku też fajnie widać, tylko że nie chcę się pokazać, ale takie tabuny energii się fajnie zamroziły. Jest gładki lód, a na nim takie jakby wybrzuszenia jak jakieś góry, czy po prostu takie splecione tutaj za tymi kropkami, tylko nie wiem, czy będziecie widzieli. Także zobaczcie tutaj, jak to fajnie, jak to pięknie wygląda, jakby było przecięte jakimś metal, no wygląda tak, jakby było, kurczę, na srebrno świecące. O, zobaczcie tutaj, te w tym miejscu takie pasy. Coś pięknego. Także woda. Zaraz zobaczymy jeszcze tutaj, czy uda się coś tu pokazać. Może tu z tej strony. O, tu będzie widać energię. Zobaczcie, jak w tym miejscu jest doskonale widoczna energia. O, jakby to pokazać, wam się światło odbija. Jest taka łuna malutkich, energetycznych pasków, które wędrują od dołu butelki do góry. Jest lód, a na nim są takie pasy energii, taki pas energii idzie w górę. Teraz jakby to dobrze wam pokazać. Może teraz tu coś zobaczycie. O, tu będzie widać. Zobaczcie, widzicie? Taki pas jak pędzel energetyczny idzie do góry. Energetyczny, zaraz jakby jeszcze to dobrze oczyszczę. I jeszcze raz podniosę do góry. O, zobaczcie, jaki pędzel energetyczny się utworzył. Aż takie są, aż linie. I to fajnie jest widoczne z tej strony. Tutaj są takie wybrzuszenia na lodzie. Takie piękne wybrzuszenia. Przypomniały mi się teraz Alpy. No i tutaj troszkę bąbelków i takie piękne przecięcia, które pod odpowiednim kątem ułożone wyglądają jak ze srebra. Teraz jeszcze raz to przetrę. A on jest w więcej miejscach pocięta ta woda. O kurczę, jeszcze teraz tu zobaczyłem. Czyli ten lód, który zamarzł. Tutaj zobaczcie, jaki się bałagan w nim zrobił. Zobaczcie.
Bo to paruje szybko. O, teraz będzie widać. Zobaczcie. To się dzieje właśnie z wodą. To jest woda teraz energetyczna. No niesamowite. Także kubek jest mistrzostwem, tylko dopracujemy jeszcze nano powłokę. O, teraz fajnie widać. Zobaczcie, widzicie jakie? To wygląda z daleka, jakby srebro tam w środku było. Ale jest energia, jest to doskonale widoczne. Pocięcia. Normalnie woda jak zamarza, to przybiera jedną strukturę po prostu. Jedna, robi się taka tafla lodu, a tu jest wszystko pocięte. To jest pocięte na różne warstwy, po prostu energią się. Czyli tak wygląda zamarznięta energia. I tu o w środku fajnie też to wygląda. Na powierzchni taka jakby narość, a z drugiej strony doskonale widać, że jest to taki ala jakiś pędzel. O, tu widzicie pocięcia takie, zobaczcie, teraz doskonale widać takie tysiące drobniutkich takich. Moment, to jeszcze raz Wam to pokażę. O, teraz może tak, zobaczcie, widzicie? Takie igiełki tam są w środku, taki pędzel się zrobił. O. I w środku taka narość, jakby to wszystko miało wyjść na zewnątrz. Ciekawostka.